dwa tysiące dolarów w banknotach studolarowych i dwa tysiące dolarów nominalnie w złotych amerykańskich dwudziestodolarówkach. sto lat temu za to i za to można było kupić kilka samochodów. Dziś za to nadal można kupić kilka samochodów, a za te dwadzieścia banknotów co najwyżej rower elektryczny. Zapraszam na krótki film o sile nabywczej pieniądza. To pakiet przygotowany dla jednego z naszych klientów, który upodobał sobie właśnie te monety, czyli dwudziestodolarówki amerykańskie. Mamy tutaj oba typy tych monet, czyli Liberty Head, tak zwana głowa, oraz Saint Gauden, potocznie zwana statua. Dlaczego akurat te monety? Bo po prostu klient uważa je za najbardziej atrakcyjne z jego punktu widzenia. W każdym razie nie są to klasyczne, współczesne jednouncjówki. Każda z tych monet waży około trzydzieści trzy czterdzieści trzy grama złota próby dziewięćset, a więc w każdej monecie mamy około trzydzieści przecinek zero osiem grama czystego złota. Wybijano je w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy. Ale nie będę dużo mówił o samej monecie, bo nie o tym ma być ten film. Chciałbym jednak nawiązać jeszcze do motywacji naszego klienta, który kupuje u nas te monety regularnie. Ale najpierw może ułóżmy je w słupki, aby było jasne, ile monet jest dokładnie. W każdym pakiecie zawsze znajduje się trochę statu, ale w większości składa się z głów. Trafiają się nawet wczesne roczniki z lat siedemdziesiątych w niezłych stanach zachowania. Swoją drogą sto monet dwudziestodolarowych, bo tyle tutaj powinno tych monet się znajdować, waży prawie trzy i pół kilograma przy naprawdę niewielkiej objętości. Mamy sporo naprawdę pięknie zachowanych egzemplarzy. Proszę się nie martwić, tym monetom nic się nie dzieje. W mennicy one prosto z, po wybiciu wpadały jedną na drugą, były przewożone w workach, więc tutaj nic więcej im się nie stanie. Tak, na wierzchu mamy bardzo ładny siedemdziesiąty trzeci rocznik, jeszcze z połyskiem menniczym. Obecnie złote dwudziestodolarówki są nie tylko przedmiotem inwestycyjnym, ale również kolekcjonerskim. Tak zwany Double Eagle ma bogatą historię, jest jednym z symboli U S A i cieszy się dużym zainteresowaniem kolekcjonerów i inwestorów. Aktualnie premia na tych monetach nie jest wielka, ale był już moment, w którym monety te były o kilkanaście procent droższe niż cena samego kruszcu. Mówimy oczywiście o pospolitych rocznikach. Dla przykładu, taka dwudziestodolarówka z tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku w stanie dwa z połyskiem. W tej chwili kosztuje kilka procent powyżej ceny kruszcu, a były momenty, kiedy sprzedawaliśmy takie monety dwadzieścia do trzydziestu procent powyżej ceny kruszcu. No i kto wie, co będzie w przyszłości. W każdym razie, przy okazji ostatnich wzrostów ceny złota chciałem w tym filmie co nieco powiedzieć o sile nabywczej pieniądza. Nie mam zamiaru Państwa przekonywać ani zniechęcać do czegokolwiek. Po prostu opowiem o faktach, a w zasadzie o historii. Żeby nieco zobrazować to, o czym chcę powiedzieć, przygotowałem dwa tysiące dolarów w banknotach stu dolarowych. Jeszcze sto lat temu właśnie tyle były warte te monety. W zasadzie ich wartość nominalna to, nominalna to wciąż dwa tysiące dolarów i w Ameryce są nadal pełnoprawnym środkiem płatniczym, ale wiadomo, że nikt nie będzie w supermarkecie płacił złotymi monetami. Wiadomo też, że papierowe stu dolarówki sto lat temu wyglądały nieco inaczej, ale dokładnie tyle były warte te monety. To można było wymienić na to. I proszę sobie wyobrazić, że sto lat temu za dwa tysiące dolarów można było kupić na przykład sześć siedem popularnych wtedy Fordów T albo trzy Chevrolety wyższej klasy. Można je było kupić za dwa tysiące dolarów w banknotach, czyli dwadzieścia banknotów studolarowych, albo w złotych monetach, czyli sto monet dwudziestodolarowych. Obecnie za te dwa tysiące dolarów w banknotach będziemy mogli kupić co najwyżej średniej klasy rower elektryczny. Nie, nie jestem pewien, ale podejrzewam, że za siedem i pół tysiąca złotych nie da się kupić nawet dobrego skutera. W przypadku złotych monet jest inaczej. Nominalnie to wciąż dwa tysiące dolarów, tyle że w złocie. I właśnie za to złoto spokojnie kupimy dom czy mieszkanie, zależnie oczywiście od lokalizacji, albo dziesięć nowych Volkswagenów Golfów i to w nie najtańszej wersji. A teraz proszę wyobrazić sobie taką historię. Dwie osoby w latach dwudziestych czy trzydziestych postanowiły przechować swoje oszczędności. Załóżmy, że miały właśnie po dwa tysiące dolarów. Jedna trzymała je w postaci banknotów, a druga te same dwa tysiące dolarów odłożyła w złotych monetach. Pewnie doskonale Państwo wiedzą, czyje wnuki bardziej ucieszyły się, gdy po latach odziedziczyły ten majątek. I nie jest to przykład wyssany z palca. Czasami przychodzą do nas klienci, którzy przynoszą rodzinne depozyty w przedwojennych banknotach. I czasami te banknoty mają nawet jakąś większą wartość kolekcjonerską, ale gdyby te rodzinne oszczędności lata temu zostały odłożone w złotych dwudziestodolarówkach, to dziś na pewno wyszliby na tym lepiej.
Innymi słowy, wartość banknotów będzie ułamkiem tego, co warte są te złote monety. Mówiąc wprost, złoto przechowuje wartość. Tak jest od tysięcy lat i jak na razie nie zapowiada się, żeby coś w tej kwestii uległo diametralnej zmianie. Jasne, czasami można na złocie dobrze zarobić. Tak było na przykład w ostatnich latach. Jeśli ktoś kupił kilka uncji raptem sześć lat temu, to dziś nawet uwzględniając inflację, nie tylko zachował wartość tych pieniędzy, ale jest też na sporym plusie. Innymi słowy, złoto w tym okresie wzrosło ponad inflację, ale generalnie w długim terminie złoto przede wszystkim zachowuje wartość pieniądza. Jeszcze jedna kwestia. Jeśli ktoś z Państwa myśli o złocie i ma przed oczami spektakularne wzrosty, jak choćby zdarza się w przypadku kryptowalut, to moim zdaniem jest to błąd. Jasne, zdarzają się okresy, że złoto mocno pnie się w górę, ale jego główną zaletą jest stabilność i bezpieczeństwo. Tak w moim przekonaniu należy patrzeć na złoto. Ale proszę pamiętać, że nie jest to żadna porada inwestycyjna, tylko moje osobiste zdanie. Mamy tutaj prawie milion trzysta tysięcy złotych. Choć monety są ciężkie, to nie zajmują dużo miejsca. Dla porównania mamy tutaj standardowy smartfon. Bez problemu można je ukryć. To niewątpliwie duża zaleta złota. A na koniec reklama. Złote monety inwestycyjne i kolekcjonerskie znajdziecie Państwo na naszej stronie numigold kropka p l. Jesteśmy numizmatykami z wieloletnim stażem. Mamy największą ofertę złotych monet historycznych w Polsce dostępnych od ręki, bez dostaw terminowych. Handlujemy tym, co realnie posiadamy. Jeżeli chcą być Państwo na bieżąco, to zapraszamy również na naszą grupę na Facebooku, gdzie dzielimy się wiedzą, a czasami pewnie przedstawimy też jakąś promocyjną ofertę. Link znajdziecie Państwo w opisie. Zapraszamy!